Ciężko mi nauczyć się fragmentów z Biblii. Co zrobić? Zapraszam na film. Witajcie. Zdarza mi się, że rozmawiam z różnymi osobami i czasami wśród chrześcijan spotykam osoby, które mówią: ja kompletnie nie mam pamięci do fragmentów Biblii, nie dam rady się ich nauczyć, a bardzo bym chciał. Spotykam też osoby, które podchodzą z dużym luzem, byśmy powiedzieli, do czytania Słowa Bożego i trochę przeczytają tu, trochę tam i tak naprawdę, no właśnie, nie bardzo wiedzą, gdzie w Biblii jest o czym mowa. I nie chciałbym dzisiaj mówić o takiej fundamentalnej sprawie jak to, że każdy chrześcijanin powinien znać dobrze Słowo Boże. Bez dobrej znajomości Słowa Bożego tak naprawdę nie wiemy, jak żyć. Nie będziemy wiedzieć, jak żyć. Kiedy będą przychodzić różne trudy, kłopoty czy pokusy, nie będziemy w stanie się im oprzeć, a co gorsza, możemy nawet nie wiedzieć, że czynimy grzechy. To dlatego tak ważne jest, abyśmy znali Słowo Boże, szczególnie Nowy Testament, abyśmy znali Ewangelię, dzieje apostolskie, listy, abyśmy wiedzieli, jak powinniśmy żyć. Cała Biblia mówi nam też o jeszcze ważniejszej rzeczy, o tym, kim jest Bóg. Dlatego tutaj nie ryzykowałbym tego podziału na Stary i Nowy Testament. Czasami ludzie próbują, szczególnie ateiści, powiedzieć, że w Starym Testamencie Bóg jest przedstawiony inaczej, w Nowym inaczej. To jest nieprawda i warto o tym z nimi rozmawiać i pokazywać im dowody. Ale aby znać te dowody, no to znowu trzeba Biblię czytać. Ale oprócz tego, żeby Biblię czytać, dobrze jest znać niektóre fragmenty na pamięć. Tak czasami się mówi, że w rozmowach z innymi ludźmi możemy ich przekonywać własną mądrością, własną wiedzą, ale jeżeli mówimy o Bogu, to zawsze powinniśmy cytować Słowo Boże. Tak naprawdę to Słowo Boże ma moc. Nie nasz intelekt, nie nasz sposób wysławiania się, ale Słowo Boże ma moc ku zmianie życia, ku zbawieniu. To w Słowie Bożym jest ta moc Boża, nie nasza. I jeżeli rozmawiamy z kimś, jeżeli chcemy kogoś zachęcić, czy może czasem przekonać do naszego zdania, czasem może nawet do wiary w Boga, to no właśnie. Albo możemy opowiadać o sobie i często takie opowieści są ważne, jeżeli powiemy o tym, że Bóg tak zadziałał w naszym życiu. Czasami się to nazywa świadectwem. Jeżeli powiemy, żyłem tak, Bóg zmienił wszystko, żyję teraz inaczej. Nie moją mocą, ale mocą Boga. Ale po takiej rozmowie nie powinniśmy się na pewno zatrzymywać na naszym świadectwie, ale powinniśmy przejść do głoszenia Ewangelii, do opowiedzenia o Bogu, kim jest Bóg, opowiedzenia o tym, kim jest człowiek, że każdy człowiek jest grzesznikiem i każdy zasługuje na piekło. Tak naprawdę bez Jezusa Chrystusa każdy człowiek zasługuje na piekło. I wreszcie powinniśmy opowiedzieć o dobrej nowinie o ratunku w Chrystusie. I może się tak zdarzyć, że rozmawiamy z kimś i mamy na myśli jakieś fragmenty biblijne, ale ciężko nam je dokładnie, no właśnie, zacytować. Jest to problem wielu chrześcijan, naprawdę masy chrześcijan, może nawet znacznej większości chrześcijan, że niestety, ale słabo znamy Słowo Boże. I oczywiście niektórzy chwalą się tym, że raz przeczytałem Biblię albo dwa razy. Tak naprawdę to <laughs> Nowy Testament powinniśmy czytać w kółko, w kółko, w kółko i jak ktoś jest nawrócony kilka albo kilkanaście lat, to powinien przeczytać Nowy Testament kilkadziesiąt razy, no a może nawet i powyżej 100 razy. To jest ważna rzecz, ale oprócz tego, że czytamy Nowy Testament, że on zmienia nasze życie, że wiemy jak żyć i wiemy kim jest Bóg, to myśląc o innych powinniśmy się uczyć Słowa Bożego na pamięć. Niektórzy mówią też, aby uczyć się Słowa Bożego po to, że może się tak zdarzyć, także w naszym życiu, że zostaniemy pozbawieni Słowa Bożego. Może się tak zdarzyć, że przyjdą prześladowania na chrześcijan, także w Polsce, zostaniemy wtrąceni do więzienia i takich świadectw ludzi z innych rejonów świata jest wiele. I wtedy to zapamiętane Słowo Boże jest dla nas lampą, jest dla nas nadzieją, jest dla nas otuchą. Dlatego warto uczyć się Słowa Bożego dla siebie i dla innych. Jak się uczyć? Przyznam szczerze, że jakiś czas temu chciałem zgłębić ten temat. W polskim internecie prawie nie ma w ogóle na ten temat treści, albo jest bardzo mało, albo no miałem pecha i nie znalazłem. Dość sporo treści jest anglojęzycznych, jeżeli ktoś zna język angielski, to tych treści jest sporo, chociaż nie bardzo dużo. I to może być zaskakujące. I poznałem kilka teorii.
Oglądałem trochę filmów różnych teorii i powiem szczerze, że chciałem podzielić się jedną. Taka teoria tego, jak się nauczyć, <laughs> jest naprawdę bardzo prosta i można ją streścić w jednym zdaniu. Po prostu się ucz, po prostu poświęć swój czas i zacznij się uczyć. Tak jak mówiłem, widziałem wiele teorii na podstawie różnych map myśli, różnych skojarzeń, układania różnych, no właśnie, w głowie jakichś połączeń. Nie chciałbym o tym mówić. Myślę, że warto zacząć od najprostszej metody. Wstawię tu krótki film, do którego podłożyłem głos, podłożyłem lektora. On mówi o pewnej metodzie i po tych kilku minutach wrócę, aby to podsumować.
Well, there's a
Jest powód, dla którego wszyscy zmagają się z zapamiętywaniem Pisma Świętego. Ja należę także do tej grupy. Zapamiętywanie jest trudne.
there is one
Ale prawdziwy sekret, jeżeli w ogóle taki istnieje, jest prosty. Powtarzanie, powtarzanie, powtarzanie.
a friend of mine, Pastor Andy Davis,
I pochwalę się, że znam człowieka, mojego przyjaciela, Andy'ego Davisa, który opublikował małą książeczkę na temat zapamiętywania Biblii.
Scripture Memory, 40 exceptional.
Zapamiętał 42 księgi Biblii, ucząc się ich na pamięć. I cały czas twierdzi, że nie ma jakiejś wyjątkowej pamięci, tylko ciężko pracował. Dla mnie z całej tej historii wielką zachętą jest to, że on mimo tak ciężkiej pracy dziś nie pamięta wszystkich ksiąg.
Because after he does for 100 repeats it 100 times.
Pamiętał je tylko wtedy, kiedy je wciąż powtarzał.
He does, he stops
Jest to dla mnie pewna wskazówka i zachęta do ciężkiej pracy.
finished. He said once he stops
Jego proces zapamiętywania opisany w tej książce to 100 dni pracy nad jedną księgą.
to lose memory, he does know full, and the farther it is, the less,
Potem przenosił się do innej księgi i ponownie uczył się jej przez 100 dni.
just because of so it's encouraging.
Jednak kiedy przestawał pracować nad daną księgą, zapominał ją.
Some
I z jednej strony dużo z niej pamięta, ponieważ wykonał gigantyczną pracę.
this guy 42. So he says you can do approach is
Jednak nie pamięta jej tak dokładnie, jak w czasie, kiedy powtarzał ją przez 100 dni.
and extended memory that in the
Myślę, że to zachęcające.
summary in his method.
W pewnym sensie jest to dla nas szansa.
Start with
Nie każdy z nas ma tyle czasu, aby nauczyć się 42 księgi Biblii na pamięć.
time, and you go and try to quote 10
Ale jego podejście może być dla nas przykładem w innej kwestii. W tej metodzie ważne jest to, że jeżeli coś powtarzamy, to to zostaje w naszej pamięci.
on
Nie musimy mieć jakichś super zdolności, po prostu musimy włożyć w to pracę.
that first verse 10 times. Usually got it.
Możesz zrobić tak.
You go to the next
Zaczynasz od pierwszego wersu, który chcesz zapamiętać.
and then you
Czytasz go na głos 10 razy. Zakrywasz tekst i próbujesz wypowiedzieć go z pamięci 10 razy.
then first quote
Jeżeli musisz, to zaglądaj do tych notatek, aby wypowiadać werset poprawnie.
10 times, quote it.
I wtedy kończysz pierwszy dzień. W kolejnym dniu, na samym początku próbujesz powtórzyć wers, który uczyłeś się dzień wcześniej 10 razy z pamięci.
Jeżeli ci się to uda, to wydaje się, że wers masz opanowany i przechodzisz do kolejnego wersetu. I ponownie czytasz go 10 razy na głos, a potem zakrywasz i próbujesz wyrecytować go z pamięci 10 razy. Trzeciego dnia podobnie sprawdzasz dwa pierwsze dni. Próbujesz powiedzieć z pamięci to, co uczyłaś się w pierwszym dniu, w drugim i później przechodzisz do trzeciego fragmentu. Możesz tak postępować z nauką konkretnej księgi Biblii, a możesz wybrać sobie wersety, które są dla ciebie ważne. Ten znajomy dzięki tej metodzie, powtarzając tą samą czynność przez wiele lat, zapamiętał 42 księgi Biblii. Ale jeżeli ty zapamiętasz jeden wers dziennie, to przez miesiąc możesz zapamiętać 30 wersetów. To bardzo dużo. Ale nie musimy uczyć się całych ksiąg. Jeżeli masz ulubione wersety, a może masz wersety, których często używasz w rozmowach, to spróbuj tej metody. Jeżeli będziesz pracował przez cały miesiąc, to możesz nauczyć się w ciągu miesiąca 30 wersetów. W ciągu 2 miesięcy masz już 60, a to jest bardzo, bardzo dużo. Wtedy będziesz daleko przed innymi chrześcijanami, którym nie chce się wykonywać tej pracy, a jest ona bardzo ważna. Więc nieważne, czy używasz jednej z metod mojego przyjaciela, czy używasz jakichś innych metod. Ważne, abyś zapamiętywał biblijne teksty.
Thanks.
No właśnie, kiedy pierwszy raz oglądałem ten film, to zadziwiło mnie najpierw to, że ktoś był w stanie się nauczyć tych 40 kilku ksiąg Biblii. To dla mnie to jest niesamowite, ale to nie jest najważniejsze w tym filmie. Najważniejsze w tym filmie jest to, że człowiek wkłada pracę. I tak jak zdarza się, że spotykamy osoby w świecie, które mówią: jestem za stary na naukę języka, na przykład angielskiego. Albo ja nie mam talentu do nauki języka angielskiego. I przyznam szczerze, że sam walczę z tym językiem, próbuję się go nauczyć już od dawna, ale poznałem też wiele metod, wiele zasad i większość nauczycieli języka angielskiego mówi, każdy może się nauczyć języka. Jest jeden warunek. Musisz włożyć w to ciężką pracę. Musisz włożyć w to czas. I przekładając to na naukę wersetów biblijnych, powiedziałbym to samo. Każdy może nauczyć się wersetów biblijnych. Może nie każdy jest w stanie się nauczyć całej Ewangelii Jana, bo to jest potężne wyzwanie, ale nauczyć się 30, 50 wersetów biblijnych, wydaje się, że jest to możliwe dla każdego. Co jest warunkiem? Włożenie pracy. Czy chcesz włożyć pracę, czy twoim zdaniem warto włożyć pracę w naukę cytatów, fragmentów, wersetów Biblii? Czy warto? Moim zdaniem warto. I nie chcę cię tu przekonywać, zachęcać czy nakłaniać do nauki wersetów biblijnych. Myślę jednak, że od tego, jak podejdziemy do tego, czy podejmiemy tą pracę, czy nie podejmiemy, ile czasu dziennie poświęcimy na to, Można wiele dowiedzieć się o naszym życiu. Można wiele dowiedzieć się o naszym chrześcijaństwie. Można wiele dowiedzieć się o naszej miłości do Słowa Bożego, a także i Boga. Tak jak mówiłem, wydaje się, że nauka wersetów biblijnych jest koniecznością dla każdego chrześcijanina. Tym bardziej, gdy mamy dostęp do Słowa Bożego, bo może się wkrótce okazać, że nie będziemy go mieć. Nauka wersetów biblijnych jest koniecznością, kiedy chcemy innym głosić Ewangelię. A czy powinniśmy głosić? Musimy głosić. Pan Jezus powiedział: idźcie na cały świat i czyńcie uczniami, głoście Ewangelię i czyńcie uczniami wszelkie stworzenie. To jest nakaz. To nie jest opcja, to jest nakaz. Więc jeżeli na serio traktujesz słowa Pana Jezusa, jeżeli uważasz, że On jest Bogiem, to myślę, że pojawi się w tobie potężne pragnienie nauki wersetów biblijnych, kluczowych wersetów biblijnych na początku, tak jak mówię, może tych 30, może tych 50 najważniejszych, a później może i rozbudzi to takie pragnienie uczenia się większej ilości. Na przykład słyszałem o jednym nauczycielu, który nauczył się całego listu, pierwszego listu Piotra Apostoła. Może to będzie kolejnym krokiem. Na dzisiaj chciałem tylko zachęcić do tego, abyście zaczęli się uczyć. Zachęcam też siebie, bo też próbuję tych metod, próbuję nauczyć się wersetów biblijnych. No właśnie, dla siebie, ale przede wszystkim po to, aby nieść tą dobrą nowinę o ratunku w Chrystusie innym.